Witajcie. Pamiętacie, jak mówiłem, żeby nosić skrobankę ze sobą? Mamy kijowe warunki atmosferyczne. Tu mamy naszą skrobankę. Troszeczkę jej wyłożymy. Jak widać, wszędzie jest wilgotno. I patrzcie, ile to daje ognia. W takim pojemniku sześćdziesięciogramowym wchodzi tego od ciula. Dosyć długo się pali, praktycznie w każdych warunkach można to rozpalić. I tutaj zobaczcie, na taki mech to starliśmy. I można sobie dołożyć, podtrzymać. Jeden taki pojemniczek starcza na bardzo długo. Tutaj, Aniu, skoncentruj się na tym, pokaż to jeszcze. I niby zwykła podpałka do grilla. My mamy już ją przemieloną. Jak widzicie, jest sam mech. Później zobaczycie, ile ognia da takie całe pudełko. Tak ekstremalnie. Bo ekran jest mokry. To by było na tyle.